Serwus, to będzie dobry domski, bardzo gorąco, bardzo serdecznie, ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale. Słuchajcie, zanim oglądacie ten odcinek, to wbijcie na Instagrama milkacz przez 2, ponieważ słuchajcie, tam wleci post konkursowy dzisiaj prawdopodobnie i do wygrania będzie konkurs, do wygrania będzie mikrofon z Genesisa, dokładnie, także jeżeli chcecie, słuchajcie, go otrzymać, jeżeli chcecie go wygrać, to zapraszam was na mojego Instagrama. Nie trzeba zrobić dużo, wystarczy, słuchajcie, wbić, polubić 3 ostatnie zdjęcia i napisać komentarz pod najnowszym postem, także słuchajcie, postem konkursowym, który będzie dzisiaj prawdopodobnie, także słuchajcie, koniecznie ogarniajcie, a my słuchajcie, już lecimy z dzisiejszym odcinkiem, który myślę, że będzie kozaczkiem. Oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę na sam start, żeby było mi miło i żebyśmy jakoś w ogóle przetrwali ten odcinek, ponieważ wiem, że będzie giga, ultra niebezpieczny, słuchajcie. Także no fajnie byłoby, gdybyście zostawili tą łapkę w górę, naprawdę byłoby mega fajnie. I oczywiście jakbyście zostawili suba, no to też, no ja nie ukrywam, że no każdy subik mile widziany. Dobra, słuchajcie, lecimy z tymi zombiakami, ponieważ one widzę, że chcą się tulić do mnie już, także słuchajcie, lecimy z nimi, czas najwyższy. No kurde, ile tych zombie tam jeszcze wyjdzie, no ile tych zombie tam jeszcze, no jeszcze jeden, no jeszcze, no masz jeszcze jakichś kolegów może? Przyprowadzisz tutaj kogoś, please, bo mało was tutaj, mało was tutaj. Dobra, tu jest jeden. Okej, tu jest drugi, cyk, dobra, trzeba to oczywiście zdetronizować wszystko, ponieważ to jest, no, więcej tego, więcej tego, za mało, za mało, słuchajcie, dobra, tu nie ma nic, no jasne, no i kurde, no co to ma być w ogóle, słuchajcie, tu jest, no za dużo tego wszystkiego, naprawdę, to jest mega giga dużo tych wszystkich, okej, czy już wszystko? Chyba wszystko, mam nadzieję, że tak, słuchajcie, tu jest naprawdę giga teraz poziom. Więc mam nadzieję, że słuchajcie, damy oczywiście radę, jak zostawicie łapkę w górę, to na 100% damy radę. Tutaj mamy w ogóle na potę, na stręcza, więc możemy ją w sumie sobie zabrać. Tego nie... Uuu, no kurde, no skąd one się biorą, słuchajcie, no ja dopiero co zabiję i już od razu jest jakaś patologia się dzieje. Dobra, słuchajcie, w każdym razie tak, czy możemy coś jeszcze tutaj zabrać? Smite jest taki dosyć słaby, tutaj chyba nie ma. Jo, nie mogę, jak do mnie przyleciał, już się wystraszyłam, słuchajcie, szczerze powiedziawszy, naprawdę się wystraszyłam. Dobra, tu jeszcze była skrzynka, mamy spoko strzały jakieś, także ja bym je sobie zabrała w sumie, bo są spoko, tak jak mówię, ale co to było w ogóle za enchant? Soulbound 3. Nie wiem, co to jest, ale zabiorę, ponieważ wysoki enchant, tak? Okej, tutaj widzę, że jest też ekipa filmowa się zebrała. Zamknęli mi drzwi przed nosem i nie chcą mnie tam wpuścić. Nie fajnie, nie fajnie. Wiecie, co jest najgorsze? Ja nie mogę, że one tutaj, patrzcie, się respią. Co za skubane w ogóle, masakra. Dobra, mamy tutaj kolejnego, słuchajcie. Myślę, że będzie dosyć ciężko, ale mam nadzieję, że rzeczywiście damy radę. W ogóle może troszkę wam ściszę tych zombiaków, ponieważ nawet nie wiem, czy mnie słyszycie dobrze, ale myślę, że powinno być, słuchajcie, jak najbardziej ok. Dobra, czy tutaj coś jest, ponieważ ja tutaj wolę wszędzie rozkopywać wszystko. Bo nie wiem już, gdzie coś się pojawia. Dobra, szybko, słuchajcie, to oczywiście... O, musiały, słuchajcie, musiały się zrespić oczywiście, no nie? To były sekundy, ale no musiały. Dobra, więc tak, zobaczymy, czy z łuku ich pociśniemy. Łuk nie jest taki mocny, słuchajcie, jak się wydaje. Dobra, wiecie co, ła, coś mnie jeszcze z tyłu bije. Dobra, fajnie, fajnie się bawicie. Nie no, jest ciężko, nie powiem, że nie, jest naprawdę ciężko. Jeszcze oczywiście płonę, superancko.
Jaram się po prostu tym, jaram się, tak? Dobra, słuchajcie, bierzemy tak, z tej skrzynki czy coś mamy? Chyba nie mamy nic. Tutaj czy coś mamy też? Nie mamy raczej nic, także słuchajcie, lecimy sobie dalej przed siebie. Tutaj mamy jakieś czaszki, ale je zostawiamy, mam w nosie te czaszki. Przydały nam się pochodnie. Mamy już, słuchajcie, mało pochodni, to jest troszeczkę kijowe, ale okej, dobra, tutaj mamy dziwne miejsce, ja tam nie chcę nic, słuchajcie, wracamy się i lecimy oczywiście dalej z naszym zwiedzaniem tego wielkiego czegoś. Okej, tutaj widzę, że mamy kolejne, słuchajcie, aha, kolejną ekipę. Dobra, superancko, już nie mogłam doczekać, słuchajcie, dawno nie było tej ekipy, dawno nie było tej ekipy, mieliśmy chwilę odpoczynku, dobra, ty umieraj, superancko. Mamy kolejne fajne strzały, więc je oczywiście zabieramy. Tutaj nic nie ma nic ciekawego. Dobra, ja tutaj szybko tylko sprawdzę, czy... O! No nie, miałam nadzieję, że to zdążę, słuchajcie, odkopać wszystko, ale niestety nie zdążyłam. Dobra, tutaj, okej, tutaj to trzeba zniszczyć. Tutaj nie, tutaj nie, tutaj też nie i tutaj chyba również nie. Dobra, spoko. Mamy, słuchajcie, na chwilę, okej, to nie wiem, co to jest, więc to zostawiam. Tutaj mamy jakiegoś pajączka, także oczywiście go trzeba zetronizować. W ogóle strasznie wam się podobają takie odcinki z tych dungeonów i mnie to mega cieszy, ponieważ ja też lubię te odcinki. Mi się to strasznie podoba, słuchajcie, nagrywanie tego. Także naprawdę ekstra. Dobra, mamy spoko łuk, ja go sobie zabiorę i go połączę najwyżej z jakimś innym łukiem. To jest kijowe, więc to zostawiamy. Okej, dobra, mamy, słuchajcie, kolejną ekipkę oczywiście. O ja, to odbija strzały od siebie, nieładnie, nieładnie. Siup, dobra, to zaraz umrze, cyk. I tutaj mamy, słuchajcie, jeszcze... Ała, szkieleta, którego trzeba szybko zabić. Dobra, i teraz tak, szybko oczywiście je odkopujemy te, ponieważ tutaj zaraz się pojawią te potworki. To jest straszne, że to trzeba odkopać, bo ja na to nie mam nawet czasu za bardzo, słuchajcie. I to jest przerąbane, ale dobra, to na razie nic nie ma. U, widzę, że tutaj się tam schował kolega. Dobra, to trzeba go oczywiście również zabić. Siup, o, był okej dosyć. Nie było tak źle. Tutaj wiedziałam, wiedziałam, dobra. O, oni się biją razem, dobra, to niech się biją. Ja lubię strasznie, jak oni się, słuchajcie, ze sobą biją, to jest naprawdę zarąbiste. Dobra, niech oni się biją, ja tutaj akurat mam chwilę czasu, słuchajcie, na ogarnięcie tego. Wow, widzę, że tu już jest niebezpiecznie. Okej, okej, dobra, słuchajcie, czekajcie, bo przydałby się... Co tu robi What? Co tutaj robi? Ej, wow! Co on tutaj robi? Co to ma być w ogóle? To jest... <laughs> Co to miało być w ogóle? Ja tego nie wiem, ile mam teraz serduszek, to jest przerąbane, słuchajcie, ale mam złote jabłko, więc nie powinnam mieć mało. Najwyżej się umrze mi, trudno się mówi. Dobra, mam full serduszek, także spoko. No przestań, kurde, nienawidzę tych basiek. Słuchajcie, wy wiecie, że moim znienawidzonym potworem są baśki. Naprawdę nienawidzę po prostu. No to jest, no nikt mnie tak, nie, żaden mnie potwór tak nie denerwuje jak one, nie? No i musiał się zrespić, musiała, to znaczy się. Ach, dobra, bierzemy go. O, tutaj jeszcze zombie, super, super, dobra. Ogarniamy oczywiście sytuację na spokojnie. Hop, okej. Tutaj tak, to szybko zniszczymy. Okej, tutaj widzę, że jest kolejna i tutaj coś jeszcze, tutaj jeszcze, kurde, jak cię kręcę, nie spodziewałam się tego. Strasznie dużo się ich tutaj respawnuje, słuchajcie. Strasznie dużo, ale to jest przesada już. Tak totalnie przesada, dobra, to szybko. No tutaj ile ich jest tych spawnerów, no chyba kogoś tutaj pogięło, słuchajcie, dobra. Mam nadzieję, że przynajmniej fajne rzeczy będą. Tutaj mamy dużo, słuchajcie, strasznie strzał, ale ja nie ogarniam tych strzał zupełnie. Także Nie wiem, które się opłaca brać, a które nie, ponieważ no nie ogarniam, słuchajcie, tych wszystkich modyfikacji na tyle dobrze. Zabierzmy sobie oczywiście pochodnie, bo pochodnie akurat to jest mega ważna sprawa. Te tarcze zostawiam, ja nie używam nigdy tarczy, więc to mam wywalone w nie. To możemy sobie wywalić. I tutaj mamy jeszcze jedną skrzyneczkę, ale tutaj w niej z tego co widzę nie ma totalnie nic. I tu jeszcze z tyłu czasami jest tak, że jest skrzynka, także ja to obejdę, ponieważ no w sumie jakieś fajne rzeczy, słuchajcie, by się przydały. Także szybciutka akcja. W ogóle mamy 34 level. Ten level tak tutaj szybko idzie i to jest naprawdę mega spoko. Nie wiem, czy tutaj stąd brałam w ogóle rzeczy. Smite Punch, Sweeping Edge, okej, to sobie zabiorę w takim razie. Dobra, wywalę to. Cała reszta jest raczej niepotrzebna, dobra. Możemy sobie zabrać sobie tego Strange'a. Niech będzie. Ach, myślę, że może się nam w razie czego, słuchajcie, przydać. Tutaj brałam stąd chyba tak. Więc słuchajcie, lecimy dalej. Jak na razie chyba idzie w miarę dobrze. Nie ma takiej tragedii, słuchajcie, jak myślałam. Jest tak, że tak powiem, stabilnie dosyć, ale no nie powiem, że jest dosyć ciężko. Chyba tutaj byliśmy. Tutaj jest, dobra, słuchaj, mamy zaliczony pierwszą część. Tutaj widzę, że jest tylko zejście w dół. To tutaj pójdziemy sobie na sam koniec, słuchajcie, idziemy teraz w stronę prawą. I tutaj były, słuchajcie, te creepery, ale one już się nie zrespią, ponieważ zepsułam, zniszczyłam ten. Szkurde. Tuszę, no nie. Dobra, dobra, dobra. Okej. Zawsze muszę zapomnieć. Zawsze po prostu. Jakby... <laughs> To już jest tak typowe, słuchajcie, to już jest tak gigatypowe. Ja nie wiem dlaczego, ale no po prostu zapominam o tym, że tu jest to TNT, okej. To nie jest takie proste pamiętać o takiej rzeczy, więc wiecie, no, ale no już będę pamiętać, że nie otwierać skrzynek, które mają czerwone ten. Nawet na tym się nie skupiłam i na tym, że kurde, <laughs> coś by mogło się stać. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale już, słuchajcie, trudno się mówi. Jakoś myślę, że przetrwamy i tak, więc lecimy, słuchajcie, do tutaj, do tego miejsca. Tutaj nie ma nic chyba, okej, ale tutaj jest potworek, okej, zombiaczek, dobra, szybko go, słuchajcie, oczywiście zdetronizujemy, ponieważ to jest szliwina. Słuchajcie, jestem ciekawa, czy uda nam się w tym odcinku tego bossa pokonać. O ile tu jest w ogóle boss, ponieważ ja nie wiem, jak to tutaj w zasadzie działa, więc no zobaczymy. Mam nadzieję, że uda nam się, słuchajcie, że w tym odcinku przejdziemy całą resztę tych lochów. O, lochy, to możemy nazwać lochy, ponieważ to wygląda jak takie lochy, więc jakby to było logiczne, jakbyśmy to nazwali lochami. Okej, tutaj widzę, że jest dosyć, dosyć ciężko, że tak powiem, okej. Tu mamy pajączki, więc ja to szybko, słuchajcie, wolę zniszczyć, bo z pająkami nie lubię walczyć i to mega. Kurde bele, no nie, no nie wytrzymam. Oczywiście, że ostatnia sekunda musiała być. Dobra, mamy jednego. U, tutaj z lewej strony mnie drugi próbuje zabić, ale ja się nie dam, okej. I chyba to już wszystkie. I oczywiście w skrzynkach tak naprawdę prawie nic, słuchajcie. Smelting, autosmelt, nie wiem, co to są za enchanty dziwne, nie mam pojęcia. Kurde, no nie wiem, czy mi się opłaca, słuchajcie, przechodzić przez te... Chyba tam nic nie ma, chyba tam nic nie ma, więc ja to, słuchajcie, zostawiam. Trudno, najwyżej coś ominiemy, nie zależy mi, szczerze powiedziawszy, na tym. Oddamy sobie tylko to takie rzeczy, które nam się raczej nie przydadzą i to chyba tyle, tak w zasadzie lecimy teraz w dół. Już w dół? Już wszystko przeszliśmy, to tak szybko w ten? Dobra, słuchajcie, lecimy w dół.
Z poziomu na poziom jest coraz gorzej. I ja to słyszę. Tu mamy jakąś wodę. Dobra, pójdziemy sobie najpierw może tam, ponieważ woda to jest ostoja dobra. Okej, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby ją... Angry Zombie, yo, dobra, okej, lecimy, słuchajcie, lecimy, lecimy. Nie, nie lecimy, nie śpimy, słuchajcie, nie poddajemy się oczywiście, czy tu wina myślę, że będzie. Jest tutaj dosyć sporo tych zombiaczków, ale mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle. Ej, zostaw mnie, dobra, myślałam, że mnie zabije przez chwilę, bo płonęłam, a jak płonę, to jest... Nie. Nie wiem, co to buchło, ale okej, czy tutaj są skrzynki, ponieważ tak mogłoby być. Czy mogę tutaj wejść? Okej, tutaj nic nie ma. Czy tutaj było TNT? Nie było. Dobra, ja już mam zwidy po prostu z tym TNT i to takie dosyć solidne. Chciałam tylko postawić pochodnie, ale nie mogłam. Dobra, nieważne, już w każdym razie mogę. Okej, tutaj mnie jeszcze nie było. W ogóle nie było mnie w takim miejscu. Ja nie mogę, jakie straszne to jest, słuchajcie. Patrzę się tutaj, czy nie ma na pewno żadnej skrzynki. Dobra, mamy torcze. Dobrze, że tutaj są te torcze, ponieważ jakby to nam naprawdę ułatwia mega sprawę. Okej, ja nie mogę, tutaj są jakieś takie konkretne lochy i ścieki. Dobra, tam nic nie ma chyba. Nie no, podoba mi się coraz bardziej, słuchajcie, mega mi się podoba. Chciałabym strasznie to dzisiaj przejść wszystko. Mam nadzieję, że to się uda. Najwyżej będzie pół godziny do odcinek. Nie mam pojęcia, zobaczymy, słuchajcie. Ale chciałabym to dzisiaj, jak mówię, przejść. Oj, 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 oj. Nie mamy tego, pochodni. Muszę szybko dać sobie pochodnie do ręki, dobra. Bo bez pochodni to, słuchajcie, ani rusz. Dobra, szybciutko teraz go, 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 go. Siup, okej. Mamy to i tutaj co mamy, słuchajcie. Tu jest strasznie już zaczyna być, zaczyna się już mega w tym gubić wszystkim. Ała, bo zaczyna tutaj być jakby dużo, wiecie, dużo... Wow, no nie, znowu ten, wow, zostaw mnie. Zaczyna być po prostu strasznie dużo, słuchajcie, różnych przejść i wejść i to jest najgorsze po prostu w tym wszystkim, bo ja się będę mega w tym gubić. No ale mam nadzieję, że mi wszystko będzie okej, słuchajcie, jakoś tak sprawdzam wszędzie.
FIFCZAK 123. 5 złotych. No siema, pamiętasz mnie?
Przez chwilę zgłupiałam i bałam się, że mam live'a odpalonego, ale poza... <laughs> Nie wiem, co to się w ogóle wydarzyło, słuchajcie, tak? I to tak totalnie nie wiem, ale okej, jakby dostałam donate'a na odcinku, spoko, spoko sprawa, słuchajcie, myślałam, że to jest diament. Dziękuję za donate'a, strasznie dziwna sytuacja się tutaj wydarzyła, ale okej, jakby spoko, słuchajcie, doceniam strasznie. Dobra, czy tutaj coś jest, nie ma nic. Dobra, to było bardzo dziwne, ale okej. Myślę, że możemy kontynuować dalej, słuchajcie, nasze minecraftowe przygody. Tam nas jeszcze nie było, także lecimy. Taki śmieszny akcent, słuchajcie, który pozwoli nam na chwilę zapomnieć o tym, że wszystko, co tutaj się rusza, chce nas zabić. Także spoko, jakby naprawdę mega spoko. Raczej chyba nic nie będzie, słuchajcie, tam w tej wodzie. Myślałam, że jednak będzie, ale niestety raczej nie. No i w tym momencie już nie wiem, gdzie mam iść za bardzo, słuchajcie, chyba tam. Także tam też idziemy, tylko sobie to wywalę w ogóle, bo to nam się nie przyda i to nam tylko miejsce zagradza. Tam już chyba byliśmy. Albo nie było nas tutaj? Nie no. Ej, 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 tutaj nas nie było. Nie, nie wiem, dlaczego nie weszłam tam do tych drzwi. Może sobie zapomniałam, pominęłam je po prostu, ale dobra. Więc tak, mamy już jedno miejsce ogarnięte. Tutaj są jakieś płytki naciskowe.
I tym razem się nie dam. Aha! Widzicie to? Widzicie to, słuchajcie? Ja to jednak jestem, słuchajcie. Ja wiedziałam, żeby tutaj uważać na takie rzeczy. Mam jeszcze instant damage, ale to już sobie zostawiłem, już walić to, słuchajcie. Czemu tutaj... No co to jest? O, tutaj chyba coś wybuchło właśnie w tym miejscu. Nie wiem czemu wybuchło, ale wybuchło, słuchajcie. Także dosyć przykra sprawa, ale okej, tutaj coś mamy. Nie wiem, dobra, już nie ogarnę. Tutaj słyszałam jakieś drzwi, które się otwierają. Nederowe coś mamy, słuchajcie. Dobra, ja tutaj wrócę. Ja tutaj wrócę, ponieważ tu jest zejście w dół, a ja wolę na sam koniec zostawiać sobie te zejścia w dół, jakby... Ale się wystraszyłam. Także słuchajcie, lecimy najpierw tam, ale tam też dosyć dziwna była sytuacja. Ła, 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 ła. Chcę tylko to zniszczyć. Dobra, udało się. Szybko, słuchajcie, zabijamy. Tutaj mamy jakąś szachownicę. Endermany? What? Ja bym to, słuchajcie, zostawiła to z Endermanów. Bo to się przyda, słuchajcie, do ekspienia. Ja nie wiem, czy ja teraz sobie nie podekspię nawet troszeczkę. Czekajcie, ja sobie zabiję tego Endermana. Endermana. Dobra, czekajcie. No, daj mi tylko perłę, daj mi perłę, daj mi perłę. No nie daj mi perłę oczywiście, ale kurde, no nie wiem, no ja to sobie zostawię. Tutaj mamy kolejne w ogóle kolejną pułapkę. Co tym razem? Co tym razem? Co my tutaj mamy? No, o, TNT jeszcze, to już wiem, dlaczego wybuchło wcześniej, bo tu jakiś potworek sobie na TNT stanął i <laughs> wszystko poszło z dymem, słuchajcie. Wow, wow.
CZAK 123.
Znowu?
5 złotych.
Co jest z tymi donatami?
Siema, pamiętasz mnie?
Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale ja to słyszę i ja nie wiem, może mi się coś zbagowało, słuchajcie. Ja naprawdę już zgłupiłam przez chwilę, czy ja nie mam live'a czasem odpalonego przez przypadek, bo kiedyś tak mi się na przykład stało. Wow! Że wiecie, odpaliłam live'a przez przypadek, zły przycisk nacisnęłam i był przypał. Fajnie, że gadam o takich rzeczy w takiej sytuacji, gdzie mnie goni 20 zombie, ale dobra, myślę, że sobie damy i tak radę, słuchajcie, jakoś. Patrzcie, jest dobrze, jest naprawdę dobrze, dobra, cyk, cyk, cyk. O, jeszcze tylko parę zombie, słuchajcie, mamy tego koksa, także koksy są naprawdę super, dobrze, że je mamy. Mega się, słuchajcie, z tego powodu cieszę. Ja nie wiem, gdzie mam iść, tam coś jeszcze jest. Kurde, ja nie wiem, gdzie mam iść, naprawdę. Jakby ja boję się, że coś pominę ważnego, a ja bym naprawdę nie chciała nic pominąć. Wow, chyba to był błąd, że tutaj przyszliśmy. Ponieważ tu jest dosyć duża publiczka, duża ekipka, o publiczka, dobra, już nie umiem mówić nawet, słuchajcie. W ogóle zaraz nam się miecz skończy, dopiero teraz to zauważyłam, słuchajcie. Masakra jakaś, dobra, szybko musimy zniszczyć ten spawner, zanim się zrespić zombie, no nie. Musiał się zrespić, oczywiście typowo to jest. Dobra, myślę, że chyba jednak, nie wiem, nie damy rady, słuchajcie, tego wszystkiego przejść za... Ała, no kurde, myślałam, że cię zabiłam. Myślę, że raczej nie damy rady jednak przejść tego w ciągu jednego odcinka, bo tutaj jest naprawdę jeszcze dużo, słuchajcie, do przejścia, także dosyć kiepsko. Okej, tutaj mamy fajne też rzeczy, także to oczywiście sobie pozbieramy wszystko. Tu mamy jakieś zejście w dół i... A, dobra, nie wiem, co to ma być i co to ma znaczyć, ale tutaj mamy jakiegoś szkieleta. Ja naprawdę, ja nie wiem, gdzie mam iść już, totalnie się gubię, słuchajcie, we wszystkim. No i trochę kiepsko, no bo ja nie chciałabym nic pominąć bardzo, ale wiem, że no, to jest niewykonalne raczej, słuchajcie, na taką skalę, jak tutaj wszędzie są jakieś przejścia i wejścia. No więc to troszeczkę szkoda, ale mam nadzieję, że słuchajcie, tej najważniejszej rzeczy nie pominę tych najważniejszych rzeczy i że, słuchajcie, będziemy się jakoś fajnie bawić mimo tego. Infinity, to jest nieskończoność, o kurde, tego nie mamy na naszym łuku, to bierzemy oczywiście. To tego nie będziemy brać, a tu jest spoko enchant, więc to sobie bym zabrała. I co to jest w ogóle? Co to ma być? E? Lol. Lol, nie wiem, o co to chodziło, ale okej. Tutaj mamy nasze endermany, dobra, no to tego endermana sobie oczywiście możemy znowu spróbować zabić. Niech nam da jakieś ender perły. O, mamy ender perłę, super, tylko że musimy teraz, dobra, wyrzucimy sobie to. Tutaj warto przechodzić, słuchajcie, ja to sobie nawet zaznaczę, że endermany tutaj są, żebyśmy oczywiście wiedzieli. I będę sobie tutaj przechodzić na pewno. Dobra, tutaj nie ma nic, ale sobie na wszelki wypadek to oświecę. Okej, tam widzę, że już nam się zrespawnowała ekipa. Dobra, no to oczywiście trzeba ją wyeliminować szybciutko, także lecimy, nie śpimy, słuchajcie, z tematem cyk, szybciutko. Okej, ogarniamy sytuację. Tu mamy jeszcze jakiegoś dobrego zombiego wykokszonego i to mocno wykokszonego, ale myślę, że go na spokojnie zabijemy. No i tutaj też mamy ekipę jakąś. Dobra, to sobie najpierw zniszczymy w ten sposób. Tak będzie prościej. I tutaj jeszcze przejdziemy naokoło. Wow! Co to jest za dziwny ten? Ja nie ogarniam tych już ten, powoli tych. Okej, tutaj też musimy ich zabić. Także oczywiście szybciutko ogarniamy. Nie no, jest, myślę, że jest w porządku. No i znowu, słuchajcie, dostałam tego donate'a, ja nie wiem, o co chodzi.
Siema, pamiętasz mnie jeszcze?
Ale cały czas ten sam, słuchajcie, cały czas ten sam donate. Myślę, że coś się zbagowało, ale okej. Zbierzmy 40 level mamy, słuchajcie, czajcie to mieć 40 level. W ogóle jestem ciekawa, czy tutaj jest... Nie ma, dobra, nieważne, okej, nieważne, to były tylko moje przypuszczenia głupie. Okej, tutaj nie ma nic. W takim razie lecimy, słuchajcie, chyba ten level niżej, no bo tutaj nam nic nie zostaje, słuchajcie, już wszystko przeszliśmy. Tutaj są te endermany, także ja to sobie zostawię, oczywiście nie będę tego niszczyć, bo to się nam, słuchajcie, na pewno przyda, a one nie atakują od tak, więc spoko. Dobra, teraz nie wiem, tylko tam jeszcze nas nie było, no to oczywiście tam idziemy, no ja bym chciała wszędzie przejść się, tak, nie chcę, tam też nas nie było, ja nie mogę, ja się totalnie, słuchajcie, gubię, nie wiem, gdzie my byliśmy, gdzie nie było nas, ale dobra, słuchajcie, zniszczymy oczywiście to, tutaj sobie zbierzemy to, co możemy. Okej, i tutaj chyba mam nadzieję, że dobra, nie mamy nic, no całe szczęście, nie mamy, słuchajcie, nigdzie tutaj więcej jakichś skrętów i zakrętów, także spoko. Idziemy do tego ostatniego miejsca, w ogóle, który to jest poziom? To jest 20, to jest chyba przedostatni w takim razie. Jak nie ostatni, okej, chociaż nie no, tam jest jeszcze zejście niżej, także nie może być ostatni. Uuu, silverfish, okej, jak miło. Dobra, tutaj nie ma nic, okej, więc słuchajcie, lecimy w takim razie do tego miejsca niżej. Ja nie mogę, czy to jest coś, o, tutaj nas jeszcze nie było, halo, halo, co to ma być, że tutaj nas nie było i tutaj nie zebraliśmy skrzynki. Zabierzmy ją oczywiście, a czemu nie ma? A takie buty, patrzcie, jak nas tutaj zrobili, dobra. Soulbound, Insight, nie wiem, co to jest, Insight, whatever, nie wiem, nie mam pojęcia, jak to się czyta.
To miejsce zostawiam, ponieważ tam nie ma nic. Także słuchajcie, musimy teraz tylko się wrócić jakoś. Nie wiem, gdzie my się możemy wrócić. To jest tam, czy tam? Dobra, pójdziemy do tego Endermana, ponieważ tu jest taki, powiedzmy, że punkt, z którego możemy gdzieś wyjść. Okej, to jest tutaj. Tutaj wychodzimy. I tutaj jest zejście niżej. Dobrze ja mówię, słuchajcie, ja już nie wiem, ponieważ ja totalnie nie mam pojęcia, co się... Chyba nie, chyba w lewo to było. Kurde, no teraz nie wiem, naprawdę, pogubiłam się totalnie. Chyba w lewo, tak, w lewo. Dobra, słuchajcie, to w takim razie idziemy tutaj oczywiście. Zjem sobie tylko. Tam widzę, że są jeszcze oczywiście przejścia jakieś, bo no, musiały być jakieś przejścia i to nie mógł być oczywiście koniec tego levelu. I nie wiem, słuchajcie, teraz, czy zostawić ten level ostatni na następny odcinek, ale wydaje mi się, że to jest lepszy pomysł, ponieważ już mamy, słuchajcie, 20 minut, a wydaje mi się, że szybko tego nie zrobimy. A nie chcę wrzucać też półgodzinnego odcinka za bardzo, bo komu by tego się chciało oglądać, mi raczej nie, ja bym wolała to sobie podzielić, słuchajcie. Także robimy ten level ostatni i słuchajcie, na samym, no na ten, w ogóle tu jest potworów na minimapce, teraz to zauważyłam, ale w każdym razie, słuchajcie, zejdziemy sobie niżej po prostu w kolejnym odcinku i to będzie już ostatni odcinek z tego, mam nadzieję, że ostatni, w ogóle nie wiem, no zerkniemy tam sobie, słuchajcie, co tam jest tak naprawdę najpierw i wtedy zadecydujemy. Dobra, tutaj oczywiście niszczymy to, mam ostatni stack pochodni, niedobrze, niedobrze, słuchajcie, bardzo niedobrze. Zbierzmy sobie oczywiście to, co możemy, tak jak zawsze. Tutaj, okej, wiedziałam, że tutaj to będzie. Mamy oddychanie pod wodą, to ja sobie to zbieram. Holding, nie wiem, co to jest w dalszym ciągu. Tutaj będzie dosyć dużo mobów, także to trzeba już teraz, słuchajcie, się tym zająć. Więc jak najszybciej, słuchajcie, to niszczymy. Okej, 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 dobra. I teraz tak, lecimy oczywiście. O, tutaj mamy jeden, dobra, pierwszy spawner jest. Tutaj jest jakiś spawner, nie ma na całe szczęście nic. Dobra, może potem sobie to, słuchajcie, ogarnę, najpierw te spawnery, bo kurde, to jest jednak ważniejsze. Dobra, tutaj nie ma nic i tutaj chyba, no skoro się nic nie zespiło, to raczej nic też nie będzie. Dobra, słuchajcie, jest czysto, więc tak. Reading, respiration, nie wiem, co to jest. Flame, dobra, bierzemy to, słuchajcie, flame jest mega giga przydatny. To nie wiem, co to jest. I protection 3, ok, to bierzemy oczywiście. I tutaj jeszcze coś było, czy nie? Chyba nie, okej. No to zaraz się, słuchajcie, zajmiemy, mamy 40 level, więc musimy się zająć tym, musimy się zająć ogarnięciem oczywiście fajniejszych rzeczy. Ale już myślę, że możemy zejść na dół. Dobra, nie, to ogarniamy w następnym odcinku na 100%, słuchajcie. Na 100% to będzie w kolejnym odcinku. Są 4, a nie, są normalnie 3 wyjścia. W każdym razie, dobra, postawię sobie te drzwi. I tak, jeszcze zanim, słuchajcie, zakończymy ten odcinek, to teraz się, słuchajcie, ultra przygotuję na następny odcinek, więc oczywiście daję tutaj tego flame'a. Gdzie jest ten flame? Możemy to możemy, dobra, super, mamy flame'a. Możemy to połączyć w ogóle ze sobą? Jo. O nie, zniszczyło nam się kowadło, najgorzej, już nie zrobimy nic więcej, a nie mamy więcej kowadeł. Kiepsko, mega kiepsko, nie wiem, co teraz zrobić, czy wracać się do domu, ale myślę, że nie, słuchajcie, ale w każdym razie i tak, słuchajcie, kończymy ten odcinek w tym momencie. Jutro o godzinie 17 dalsza część i ostatnia część, słuchajcie, już z tego dungeonu, także słuchajcie, bądźcie koniecznie jutro o godzinie 17, ponieważ jutro będzie finał. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, widzimy się o 18 na kanale Liski, 18:30 na moim kanale, no i jutro już 17 normalnie, także dzięki za oglądanie, widzimy się później, hejka!